Jedenasty tom, szóstego czerwca tysiąc dziewięćset piętnastego. W woli Bożej dusza nie powinna myśleć o sobie, ale tylko o Bogu i o bliźnim. Znajdowałam się w swoim zwyczajowym stanie i gdy mój zawsze ukochany Jezus ukrywał się, chciał, abym była całkowicie skupiona na Nim i nieustannie wstawiała się za moimi braćmi. Kiedy się modliłam i płakałam o zbawienie biednych, walczących ludzi, chcąc trzymać ich blisko Jezusa, aby nikt nie zaginął, mówiłam Mu jakieś niedorzeczności. Jezus, choć smutny, wydawał się zadowolony z moich próśb i jakby zgadzał się na to, o co prosiłam. Jednak w mojej głowie pojawiła się myśl, że powinnam pomyśleć o swoim zbawieniu. A Jezus powiedział do mnie: Córko moja, kiedy pomyślałaś o sobie, wywołałaś ludzkie doznanie, a moja w pełni boska wola spostrzegła to. W mojej woli wszystko rozstrzyga się w miłości do mnie i do bliźniego i nie ma rzeczy własnych, ponieważ skoro dusza zawiera jedynie moją wolę, posiada dla siebie wszystkie możliwe dobra. A jeśli je posiada, to po co ma mnie o nie prosić? Czyż nie powinna troszczyć się o modlitwę za tych, którzy ich nie mają? Ach, gdybyś wiedziała, przez jakie nieszczęścia ma przejść biedna ludzkość, byłabyś bardziej czynna w mojej woli na jej korzyść. A kiedy to mówił, dał mi poczuć całe zło, które masoni knują przeciwko ludzkości. Fiat.